Czy zastanawialiście się kiedyś nad najbardziej przerażającym obliczem zła w książkach? Takiego zła, które rzeczywiście chwyta za trzewia, które rzeczywiście sprawia, że się boimy. Bo ja na przykład tak sobie myślę, że mnie najbardziej nie przeraża to zło, które ma oblicze straszne, szkaradne. No zobaczcie, Voldemort, no okej, jest przerażający, ma czerwone oczy, nie ma nosa, no i w ogóle takie postacie szpetne. Bardzo łatwo ich nienawidzić, bardzo łatwo jest stwierdzić, że to jest postać zła. Ale z drugiej strony to zło, które przynajmniej do mnie przemawia najbardziej, to zło, które najbardziej gdzieś tak przeraża, to jest zło na ogół ukryte. Takie zło, które ciężko jednoznacznie nazwać, a nawet kiedy je nazwiesz, to ciężko gdzieś tam je zrozumieć. Takie zło bardziej rzeczywiste, bardziej realne. Takie właśnie jak w debiucie Eweliny Stefańskiej. Więcej niż zło. Słuchajcie, to jest debiut. Ja nie powiem, że to jest debiut doskonały, bo to nie jest debiut doskonały, ale to jest debiut łączący w sobie w zasadzie wszystko to, co ja lubię. Bo z jednej strony tu jest trochę Andrzeja Sapkowskiego, z drugiej strony trochę Grzegorza Gajka, a i też odrobina Marcina Mortki się zdarzy. Czyli mamy do czynienia z bardzo charakternymi bohaterami, postaciami bardzo silnie zbudowanymi na solidnych fundamentach, a z drugiej strony na fabule, która nie ciągnie książki sama w sobie, bo to bohaterowie w tej książce ciągną fabułę, bohaterowie, którzy nią kierują, bohaterowie, którzy na nią wpływają, nie zaś fabuła, która po prostu ciągnie bohaterów jak na smyczy. O czym ta książka jest? No przede wszystkim mamy tutaj kilkoro bohaterów w świecie, który można byłoby określić mianem gdzieś tam, no nie wiem, ciężko, ciężko określić, no to jest jakiś taki świat fantasy zdecydowanie, gdzieś tam rycerze, plemiona i tak dalej, czyli mamy z jednej strony starego zielarza z tajemnicą, który to dociera do pewnego zapomnianego przez Boga czy bogów miasteczka i najchętniej wioski nawet, i najchętniej ulotniłby się stamtąd, tyle że zostaje wplątany no, w pewną sytuację i niełatwo mu się z tego wyplątać. Z drugiej strony mamy kobietę, niezwykłą uwodzicielkę, piękną czarownicę, która również ma w zanadrzu jakiś sekret. Z trzeciej strony jest kapitan. Kapitan, który jest też no, nie do końca sprawny i kapitan, który też ma jakieś swoje cele i on te cele realizuje poprzez zielarza, ale też nie do końca wiemy, co za nim przemawia. No i wreszcie mamy ostatniego człowieka z plemienia, które cechuje się tym, że ma swoje zasady, twarde zasady, podejście do honoru. Tyle tylko, że tutaj czasami bycie honorowym aż wychodzi w taką drobną groteskę. I jest bardzo cienka granica między honorem a przesadą, bardzo cienka granica między tym, co jeszcze można zrobić, a czego nie można zrobić. No i mamy tych właśnie bohaterów, których los rzuci na, można powiedzieć, wspólną ścieżkę, bo gdzieś te drogi ich się przetną. No i mamy tutaj właśnie fabułę. Na początku, czytając tę książkę, powiem wam zupełnie szczerze, że nie do końca wiedziałem, jaki tu może być cel, bo okej, mamy tych bohaterów, niby oni gdzieś tam na siebie wpadają, niby mają coś tam ze sobą wspólnego, ale gdzie w tym jest fabuła, myślałem. No, jest fabuła, można powiedzieć, tocząca się wokół tajemniczych morderstw, tajemniczej grozy, która tam panuje, niebezpieczeństwa, które no, trudno nazwać, trudno określić, można się domyślać, można gdzieś stawiać, mieć swoje typy, ale to jest takie zło, wiecie, takie potajemne, właśnie wgryzające się w trzewia od tyłu, nie dające ci takiej możliwości, że pokażesz palcem i powiesz, tak, to jest zło, ha, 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 ja już wszystko wiem. Właśnie nienazwane, ukryte zło, nienazwana, ukryta groza. To jest coś, co mnie w tej książce najbardziej przekonało poza bohaterami, bo wiedzieć musicie, że bohaterowie tej książki to są istoty bardzo charakterne. Mamy tutaj świetne dialogi, świetne relacje między tymi bohaterami i świetną rzecz, która tych bohaterów tak naprawdę cechuje, to co nimi kieruje, co kieruje, że oni robią pewne rzeczy czasami bardziej oczywiste, czasami mniej oczywiste, czasami takie rzeczy, których byśmy się po nich spodziewali, a czasami nie. Więc właśnie to jest debiut, który wciąga do tego stopnia, że nie zastanawiasz się, co będzie za parę stron, tylko co zrobi ta konkretna postać, czyli bohater przed fabułą, bohater przed tym wszystkim tak naprawdę, co się dzieje. Okej, na początku przyznaję, ciężko było się w to wczuć, bo te różnice właśnie między tymi bohaterami, te poszczególne punkty narracyjne sprawiały, że miałem takie poczucie, że jesteśmy na takim etapie lekkiego przegadania. Że coś można byłoby tu usprawnić, coś można byłoby tutaj udynamicznić, ale z drugiej strony im dalej w las, tym bardziej okazuje się, że to wszystko miało swój cel, że to powolne takie stąpanie po tym poszyciu leśnym miało swój cel, bo prowadziło nas do tego finału finału, w którym poznajemy grozę finału, w którym dowiadujemy się, co, dlaczego, jak. No właśnie, no samo to przecięcie się tak różnych ścieżek, tak różnych, można powiedzieć, zawodów, no może niekoniecznie zawodów, ale zielarz, który ma swoją tajemnicę, wiedźma, czy też czarownica, kapitan straży, no i wreszcie właśnie to plemię. To jest taka zbiórka, która no, nie łączy się w sposób oczywisty ze sobą, ale na tyle fajny, że ja przyznaję wam szczerze, że Przypominała mi ta książka troszeczkę Andrzeja Sapkowskiego. Przypominała mi może nie tyle Wiedźmina, co właśnie trylogię husycką, że czasami ta fabuła też tak pchała nas, bo trzeba tę fabułę opowiedzieć, ale poczekaj, poczekaj, zobacz, zobacz, co oni robią. I też takie poczucie zagrożenia w niektórych momentach u Sapkowskiego. No, Ewelina Stefańska wyszła z tego bardzo dobrze, bo przede wszystkim, no, może nie jest to książka doskonała w każdym calu, może i jest tu parę mankamentów, które sądzę, że kolejne jej tytuły wykluczą. Wszak no jest to debiut, jest to pierwsza książka, pierwsza publikacja, więc trzeba mieć na uwadze to, że pewne potyczki znaleźć się mogą, pewne takie potknięcia. I to owszem są, ale nie są one na tyle znaczące, by oderwać cię od tego klimatu. Klimat, właśnie klimat takiej lekkiej słowiańszczyzny. Ja myślę, że niejedno wydawnictwo, mając taką książkę do wydania, powiedziałoby: te stare słowiańskie klimaty pojawiają się, utopce pojawiają się, wodniki. Tutaj czegoś takiego nie ma, nie mamy takiego naciągania i chwała za to, w związku z czym to był taki bardzo fajny smaczek. Właśnie takie słowiańskie, można to powiedzieć, czy tam pseudo-słowiańsko-fantazy, klimaciki, które też dopełniają tego świata. Świata z jednej strony z mnóstwem zasad, świata z mnóstwem nakazów, przykazów i też odrobiną magii, ale też takiej magii zgrabnej, takiej magii, którą ja lubię najbardziej. Wiecie, nie walenie na oślep we wszystko, co się rusza, tylko magii wymagającej poświęceń. No i to też jest opowieść o lojalności, opowieść o sile danego słowa i też opowieść o ucieczce od siebie i o tym, jak ciężko jest zerwać z pewnymi nawykami. W mojej opinii książka naprawdę udana. No właśnie, i to, co cały czas podkreślam, to zło. Ta groza gdzieś nienazwana. Groza, która czai się, nie narzucając się jednocześnie czytelnikowi, bo można wręcz czasami o niej zapomnieć i w pewnym momencie jest pach, bo okazuje się, że zapomniałeś o źle. Pomyślałeś, że nie, no okej, to zostało tak tutaj nakreślone, że w zasadzie nie muszę się tym martwić, mogę skupić się na innych rzeczach. Otóż nie, bo kiedy to zło wychodzi, okazuje się, że to było tak fajnie, misternie utkane. Okej, nie jest to wielce zaskakujące, no nie kończy się to w sposób zaskakujący, bo są książki, gdzie złola poznajesz na końcu i nagle masz wielkie objawienie, setkę tak naprawdę rewelacji na sam koniec, to, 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 to i to. Tutaj mamy bardziej zło określone w taki sposób, że już od początku mamy pewne twarde podejrzenia i te podejrzenia po prostu się utrwalają i dowiadujemy się po prostu dlaczego. No ale przez to, jak ta ścieżka została obrana, przez to, że nie zależy autorce tutaj na zrobieniu nam takiego zaskoczenia, takiego suspensu, o to jest złol, ha, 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 ha. Albo w drugą stronę nie zależy też autorce na pokazywaniu, jakie to zło jest straszne. Unika przesadyzmu bardzo. To dostajemy właśnie taką zbitkę która mnie raduje najbardziej. Taką zbitkę nieoczywistą, kurczę, taką najbardziej realistyczną, w którą ja jestem w stanie uwierzyć. No a jeżeli dostaję książkę fantasy, gdzie mam takie coś, no to po prostu ja się cieszę lekturą i przyznam szczerze, okej, nie dla fabuły, nie dla tego, co się wydarzy, nie dla zakończenia, którego się spodziewałem, ale dla tych bohaterów. Kurczę, naprawdę powiem wam, że warto. Jeżeli tęsknicie za Marcinem Mortką, za takimi klimatami jak u Marcina Mortki, u Grzegorza Gajka czy Andrzeja Sapkowskiego, jeżeli czytaliście na przykład Piasta Gajka, to tutaj też znajdziecie coś no, mniej więcej podobnego, aczkolwiek no, nadal innego, nadal bardzo, bardzo oryginalnego. Nie mogę wam tej książki nie polecić, bo poza tym, że to jest fantastyczna lektura, no to jeszcze zobaczcie, piękna okładka, piękne ilustracje, Fabryka Słów znowu dała czadu. No, Fabryka Słów zresztą walczy o miano wydawnictwa, które wydaje najpiękniej wydane książki. No te okładki to jest po prostu miodzio. Także jeżeli poszukujecie książki niebanalnej, książki niby bazującej na tym, co znacie, ale traktującej w bardziej taki rzeczywisty sposób pewne pojęcia, właśnie takie jak zło czy własne nawyki, walka ze sobą. Więcej niż zło. To jest więcej niż dobra książka, więcej niż dobry debiut. Czekam niecierpliwie na kontynuację, bo ma być. A co w niej będzie, to się okaże. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło. Cześć!